Hmm. Okej. Chyba nie ogarnia tego Twisteda. Czy on tym gra pierwszy raz? Drugi, okej. Top lane. Okej. O, ładnie tutaj trade wyszedł. Podoba mi się. Okej. Twisted używa umiejętności losowo na miniony, także spoczko. Fajnie się to prezentuje.
Zależy, której karty używa.
No, różnie. Żółtej, niebieskiej.
Niebieskiej jak używa, to tak to robić, bo manę odnawia se.
Jak się bawi. No wiem, wiem. Dobra, tu wystarczy. Teraz tu. Robimy go, robimy go. Dajesz, dajesz, damy radę. I jedziesz z typem. Dobra. Twisted T P K użył.
Bez flesza mordę.
No, jestem trochę poziomów w tył teraz. Tutaj by fajnie już wleciał kill na tej Wayne. Użyj kartę, dobra. I teraz tutaj pyk. A, nie trafiłem. Szkoda. Lecisz, lecisz, lecisz. No nie. Nie fajnie. No dobra, będą musieli cofnąć i to zwardować. Drake'a przy okazji. Dobra, to sobie wezmę H P. Nie wskakuj tam, nie wskakuj. Strzał na banie i kończymy balet, nie? Byłem tam, gdzie powinienem być, być o tej porze. Dostał w czerep i teraz będzie uważać. Pięknie to wleciało.
Ładuj go, ładuj go. Nie w miniona. Dobrze, pięknie.
Nice.
Idzie w jego, w jego bot side. Idealnie. Podoba mi się ten kolega tutaj, fajnie współpracuje. Bot pod wieżą. Okej. Znowu przespałem, za późno. Muszę wcześniej to dawać. Okej. Wieża jest nasza. To będzie pierwsza. Zarobiście.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
My sobie te trochę szybciej będziemy latać, popylać. I tutaj pójdziemy w to. Przyda się, żeby tą jego bot side.
Okej, bo ten Veigar będzie bolał bardzo.
Szybki strzał. Typka nie ma, to mi się podoba. Okay. Większa wizja troszkę. Fajnie odciął. O, tu coś idzie. Veigar. Kurczę.
No, ten Veigar jest.
Ale tu z... zmaściłem. Mogłem iść z tą miską dalej. Się tam zabłąkałem gdzieś, poplątałem. Dobrze, że ten Viego nie jest taki za dobry tutaj u nich. I ten Twisted Fate. Okej. Porobieni. Dobrze, pięknie. Drake darmowy. Pójdę zwardować tutaj. Tu chyba jest jakaś roślinka, tak jest. Okay. Twisted pewnie tepa. Nie, Veigar też ma teleport, okej. Strasznie.
No oni trzy teleporty mają.
No, pojechali po bandzie z nimi. Może ktoś wyskoczyć. To fajnie się tam puszuje. Dobrze, że tam nikt z nich nie idzie. Pomocno, okej, już. Gorzej wygląda. Co to jest? Ty to widziałeś? Taki wężowy cień na rzece?
Nie. O kurde.
To baron był?
Mm, nie mam pojęcia.
Wyglądał jak baron. Stąd tutaj wypłynął. To faktycznie był baron. Taki całkiem solidny. Dobra, idę od bot side'a coś... Aha, nie mam wardów już. Dobra. Kurczybyku. Łap.
No dobra, wieża wzięta.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, na topie coś się dzieje. Warto by się przejść.
O Boże.
No, co to za skin do tego mordę? To jest ten taki... Co to? To jest ten prestiżowy jakiś chyba, nie?
Ja na przykład nie trafiłem skillem.
Masz go, masz go, dobrze. Robimy ich. Elegancko, wyszło, dobrze. Cofam. Na styk, na styk. Wayne. No, spaliłem y, flesza. Na topa trzeba podejść. To znowu tam grają. Wieżę. Ja bym tą, tą wieżyczkę olał, bo ona już i tak jest na strzała. Dwa. Tutaj możemy topa stracić.
Ciekawe, co czai się za rogiem.
A, to jest ten. To jest projekt bodajże, nie? Okej. No, widzę, że się zgraliśmy z tą rozkminą, co to za, to za skin. Dobra. Fajnie, że doskoczył, będę mógł doskoczyć do niego. Leć, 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 Braum. Baron bym powiedział. Darmowy baron. Olałbym tego smoka na barona poszedł.
Musisz pingować szlafo.
No, robimy to.
Lepiej.
Dam ci tutaj o patrona i robimy to. Chociaż smok też spoko, bo to jest ten piekielny. Dobra, ja cofam. Od razu na smoka. Aj, niepotrzebnie podskoczyłeś. Dobra, mamy to. Leży, ale dragona straciliśmy. Puszujemy, póki ten baron jest.
Zniszczono twoją wieżę.
Jedna osoba mogła puszować tutaj.
Pokonany.
To nie? Leży, dobra.
Tak.
Ja sobie tu postoję. Żeby te minionki sobie tutaj karały. Niegodziwców.
Viego to.
Morda jest na midzie, idę do ciebie w takim razie. Się tam podnieść na tym wszystkim. Ej, whistle lodowej krainy. O, tutaj robi. Jego. Mają tu warda. Mają tu warda w tym krzaku, na pewno. Chcę soczewkę kupić. Mogą się tu zaj... A nie, dobra, mordy jest nam idzie dalej. Bo ta dwójka nam raczej nie zagraża, nie? Gorzej z, z Veigarem już. Viego jest raczej słaby. Robimy go, robimy. Dobra. I spadam. Ajajajaj, dobrze, że nie podskoczyłem do ciebie, bo bym cię zdjął przy okazji. Oni tu będą iść, tu, tu będzie T F. Zaraz. Szkoda, że miski tu nie było. Fajnie by tam ult wleciał. To, to tu na roślinkę. Tu. A, trochę dalej. Ma mordę, mordę, mordę na plecach.
On mnie chce.
Wiem. Cieka skurczybyk. Okej. Uważaj w jego.
Nie mam ulta. Nie mam nic właściwie.
Dobra. Damy radę, damy radę. Ja mam ten, jeszcze mam Solari.
Viego bez flesza chyba? O, bez flesza.
No, wydaje mi się, że zużył. Flesza. Dostał.
Bo z tego kaka ten zniknął.
No. pięć sekund ult. Okej. Viego tu wlatuje od prawej. Veigar. Mordę ucieka. Drake darmowy. Barona moglibyśmy znowu machnąć. No ale już sobie poradzi, nie? Mogli od razu tam iść. Puszuj tutaj szybko to, żeby to poszło już na wieżę. Dobra. Sprawdzę, czy mają wizję.
I robimy typeczka. Mordę chyba tu będzie szedł. Można się go spodziewać. Yy... Zależy od której. Wieczór masz na myśli pewnie po dwudziestej drugiej, więc bardzo możliwe. Ale nie obiecuję. Od miski. Idę, idę, idę. Przetrwaj, przetrwaj. Ajajaj, ale cię wybił. Starszy moi. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ajajaj, słabo, słabo. Co tu się podziało teraz? Tak łatwo barona stracić. Ale muszą defować topa bota. Chociaż tu wystarczy szybki clear i też jest koniec. Dla naszej korzyści. Jak padną. Możesz na topa tepnąć.
No.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
O, no nie da sobie rady z nim chyba.
Da. Dobra. Mordę gdzie?
Bot, kosztuje.
Okej. Ładnie to zrobione. Robimy to.
I teraz.
Wchodzimy, wchodzimy. Zaproszenie wysłane. A, i mnie ściągnęła. Gdzie ten Eko jest? Dzięki za słupka. Kto tak tutaj sypie tymi słupkami? Dzięki Marek Karwan za słupka. Kurczę, ładnie to wlatuje.
No nie no.
Ładnie to zrobiła. Fajny damage ma ta miska. Drake po wieży.
Gdyby to nie ten Veigar, to też bym miał.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Dominacja.
Ładnie. No i Drake. Bezpieczniejszy. O, ale widzę, że ma. To się podoba mojej osobie. Zaraz się tam skoczy. No i zmarnowała trochę, ale to nic. Tragedia nie wydarzyła jeszcze. Użył soczewkę. Tu raczej free Drake. Zwardować barona w razie czego. Stop. Poczekaj. Ten mordę się już chyba na mnie gniewa, że mnie tak fokusuje bardzo. Oj, ale tam wjechałeś teraz. Niebezpiecznie. Nie robimy tak.
No nie!
Co ten Fizz tam robi? Oni chcą to przegrać.
Dwa za dwa.
Czemu bez miski? Czemu bez miski? Gdzie jest mordę? A tutaj, dobra.
To
Dobra.
Nice. Wie to.
Ładnie. Moglibyśmy to skończyć, no.
I w tego barona byście mogli.
Dobra, tam top się weźmie. Tam w sumie. A ta nie mogłaby jeszcze porobić, chociaż nie wiem, czy by porobiła.
To niby nic nie zrobiła.
No, raczej nie.
To jest useless.
No, ale już za późno. Decyzja była. Czasami nie ma co na chama lecieć nawet. To by, by mogło się skończyć tak, jak oni tutaj wjechali, nie? Że padli i stracili więcej niż zyskali na tym. Wayne też. Mordo od topa.
A nie wiem, ja troluję to. Jest moja zonia.
A jak ja tego nie trafiłem? Jak ja tego nie trafiłem? Dobra, morda raczej leży. Nie trafiłem chyba znowu. Ale lepiej, żeby we mnie to strzelali, ten Veigar, niż żeby kogoś z tego miał ściągnąć. Wszystko ma fajnie mały cooldown na, na ulcie. Już praktycznie ma załadowany. No dobra, chcę to kończyć. Jestem za.
No oni frontline już nie.
Jego, jego. Dobra, nie ma co tam lecieć. Eko. Gdzieś jest silver z krwi i kości chyba. Okay. No, jest pięknie.
I kwadrę ukradł.
No tam takie tam nieistotne rzeczy.
Ja się nie dziwię, że ta M F się tak leczy, jak ona ma, kurde, heala, a oni nie mają anti-heala.
Robimy go, tak? Jest jeszcze tu piąteczkę odpalę i koniec. Ładnie to poszło. Znowu.
Przywoływacz się rozłączył.